W październiku poprzedniego roku odbyła się pierwsza gala najnowszej federacji wrestlingu na polskim rynku, czyli oczywiście Prime Time Wrestling. Niezwykle uzdolniony roster stworzony z byłych gwiazd pozostałych federacji, adeptów szkoły P T W i wzmocniony przez imponujących gości z zagranicy. Axel Tischer, czyli Alexander Wolfe z W W E, mistrz W X W Marius Al-Ani, Santino Marella i do niedawna dominujący przez prawie trzy lata mistrz N W A Nick Aldis i wiele innych. Karta gali wyglądała genialnie i dawała spore nadzieje, że nadchodzi prawdziwa rewolucja w polskim wrestlingu. O tym, czy nadeszła, mówiliśmy już w podcaście kilka miesięcy temu. Teraz czas sobie powiedzieć, jak wypadła każda z walk, czy ringowo też była to tytułowa rewolucja. Z góry zaznaczam, że jest to tylko moja opinia, z którą wy się zgadzać nie musicie, lecz chętnie poznam wasze zdanie w komentarzach. Zapraszam też na następną galę Prime Time Wrestling, która odbędzie się dziewiętnastego lutego w Chorzowie, na której też i ja się pojawię, a w poniedziałek lub wtorek po show powinniście spodziewać się recenzji tamtej gali. Tak więc już nie przedłużając, ja nazywam się Marcel Rutkowski z What is Wrestling, a oto recenzja gali P T W Rewolucja. Oczywiście zapraszam również do subskrypcji naszego kanału po więcej takich topek, rankingów i newsów ze świata wrestlingu. Również nasza grupa na Facebooku może się Wam spodobać, więc link do niej znajdziecie w opisie. Axel Tischer kontra Taras. Rozpoczęcie show powinno być z mocnym przytupem i trzeba przyznać, że dokładnie tak było w przypadku rewolucji. Gwiazda W X W i były członek Sanity oraz Imperium w W W E kontra kompletny debiutant, jeśli chodzi o polską scenę wrestlingu. Taras otrzymał twardy orzech do zgryzienia, ale wydaje się, że to idealna okazja na pokazanie się szerszej publiczności. Jak mu to wyszło? Naprawdę bardzo dobrze i nie było tak widać, że to jego debiut. No i do tego fani go z miejsca kupili, dzięki czemu stał się jednym z najbardziej lubianych wrestlerów w P T W. Dali naprawdę składny pojedynek bez większych przestojów, no i swoje umiejętności dobrze zaprezentował Taras, dając wiele przyjemnych akcji. Tischer miał za zadanie zrobienie z niego gwiazdy i to mu się udało. I już tak odchodząc od kayfabe'u, ogromny szacunek za podłożenie się Polakowi w tej walce. Taras wygrał dzięki swojemu spearowi, a raczej w tym przypadku nazwano go Dzidą. Niepotrzebna kalka z angielskiego, ale nie będę się czepiał, nie o to tu chodzi. Tischer przegrał, jednak dziewiętnastego lutego będzie miał okazję na wyrównanie swojego bilansu, gdyż będzie bronił mistrzostwa niemieckiej federacji G W F z Bad Bonesem. Moja ocena to trzy i jedna czwarta gwiazdki. Peter Panasz kontra Joey Legend. Kolejny pojedynek Polska kontra świat, jednak tym razem mieliśmy do czynienia z dobrze znaną osobą dla fanów polskiej sceny wrestlingu. W K P W Peter Panasz był jedną z najbardziej popularnych gwiazd, jednak Piotr zawiesił swoją karierę na ponad dwa lata w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Walka z Joey Legendem wydawała się bardzo dobrym powrotem do ringu na pełnoprawnej gali, chociaż nie nastawiałem się tu na fajerwerki.
Widziałem wiele razy Panasza w akcji i już kiedyś przyznawałem, że z czasem zbierał on większą pewność siebie w ringu, jednak tak długa przerwa mogła zrobić swoje. Doświadczenie legendy E C W dało tu większą jakość akcji, ale mam swój problem z tą walką, jakim jest jej długość. Wydawała się ona niepotrzebnie przedłużać, przez co też oglądało się to z czasem coraz gorzej. Początek był naprawdę dobry, ale później zaczęły się pokazywać braki Panasza, a także po prostu problemy z wytrzymałością ze strony Kanadyjczyka. Spowodowało to też fakt, iż zakończenie walki, które nie miało dynamiki i po prostu wyglądało słabo jak na finish. Mimo wszystko walka była po prostu w porządku, nic więcej moim zdaniem i daję jej dwie i trzy czwarte gwiazdki. Złotówa kontra Marcelito. Nie ma czego tu oceniać, typowy squash, by Złotówa stał się znienawidzonym zawodnikiem w rosterze. Czy to powinno być w tej federacji? Szczerze nie mam nic przeciwko, bo dzięki takiej osobie jak Złotówa P T W może zbierać zasięg. Mój imiennik nie miał tu szans na zaprezentowanie się. Szkoda, mógłby dostać chociaż kilka akcji i wyszłoby to lepiej niż kilka przedłużonych segmentów tej gali. Segment Złotówy był irytujący, ale taka jest jego robota w tym biznesie. Spoko, to w końcu jakiś gimmick, na tym polega ten biznes. Podsumowując, bez oceny idziemy dalej, zobaczymy, co przyniesie dalej ten program z obecnie zawieszonym Złotówą. Remo kontra Archie Czajka. Krótkie, szybkie, by podpromować zawodników i też stworzyć kolejnego ulubieńca w postaci Czajki, a także, co najważniejsze, przyjemne. Archie zaprezentował umiejętności high-flyerowe, a Remo pokazał, że będzie w przyszłości takim typowym tuzem do dominowania swoich przeciwników. Klasyczne starcie Dawid kontra Goliat, które w tym przypadku wygrał znów ten pierwszy dzięki wykorzystaniu swojego sprytu i nieuwagi ze strony Remo. Moja ocena to dwie i pół gwiazdki. Jody Flash kontra Johnny Storm. Kawał świetnego show zaprezentowali nam goście z zagranicy. Znają się ci dwaj doskonale, wiele razy wspominano o ich doświadczeniu i jako tag team, i jako rywale, co potwierdza strona Cage Match. Według niej Flash i Storm dzielili ze sobą ring aż sto dziewięćdziesiąt sześć razy w ciągu dwudziestu pięciu lat, co jest naprawdę imponującym wynikiem. Wszystkie te fakty niemalże gwarantowały nam wrestling na wysokim poziomie i tak też było. Technika, akcje wysokiego ryzyka, tempo, jakie sobie narzuciła ta dwójka, no i doświadczenie obu zawodników dały nam najlepsze widowisko z całej tej gali. Flash i Storm mimo swoich lat na karku nie bali się latać po ringu, ale też poza nim, co oczywiście było za każdym razem nagradzane przez fanów wielkimi brawami i budującymi chantami. Genialny show stealer, który pokazał, jaki potencjał drzemie w kontaktach P T W, nawet jeśli nie są to znane nazwiska. Moja ocena to trzy i trzy czwarte gwiazdki.
Jedenastoosobowy Battle Royale. Chyba najsłabsza część tej gali, ale by to stwierdzić, nie można zapomnieć o tym, co się działo jeszcze przed rozpoczęciem pojedynku. Battle Royale poprzedziły wejście jedenastu zawodników, przy czym wszystko to trwało około dwadzieścia minut, zdecydowanie zbyt długo patrząc na fakt, ilu w nim było uczestników. Przez takie coś kompletnie odechciewało się oglądać sam pojedynek, chociaż miało to też trochę sensu, by wrestlerzy zostali nam zaprezentowani, ale no bez przesady. Sama walka była prawie dwa razy krótsza i praktycznie nic tam się nie działo. Eliminacje nie kleiły się ze sobą, realizatorka też nie wyłapała jednego wypadnięcia, przez co trzeba było je pokazywać w powtórce i tak naprawdę nie było tu widać większego sensu. Zawodnicy jak Axel Fox, Gabriel Quinn czy Karol Górski wypadli tak szybko z ringu, jak do niego weszli. Tak naprawdę tylko Jacob Crane, Martin Guerrero i Nano Lopez mieli coś więcej do zaprezentowania. Nie zabrakło też błędów i nieporozumień, jednak ostatecznie to Hiszpan Nano Lopez moim zdaniem mocno zaskakująco wygrał ten Battle Royale, eliminując na koniec Crane'a. Moja ocena to jedna gwiazdka. Syriusz Dziedzic i Marius Al-Ani kontra Santino i Disco Pablo. Należało mieć kompletnie inne podejście do tej walki w porównaniu do poprzednich, gdyż nie miała ona na celu pokazania jakichś fenomenalnych akcji, a zaprezentowanie wielkiego gościa, jakim był Santino. Były mistrz interkontynentalny w W W E zaskoczył chyba wszystkich swoim pojawieniem się w Polsce i ukazał nam bez zaskoczeń postać, z której jest znany w świecie wrestlingu. Warto jednak wspomnieć, że nie był to jego debiut w naszym kraju, gdyż ten zaliczył w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku podczas gali Raw WrestleMania Revenge Tour, która odbyła się w Ergo Arenie. Marella oczywiście nigdy nie był geniuszem ringowym, jego postać była zawsze nastawiona na czystą komedię i dodatkowo przy tym trochę wrestlingu. Do tego spora przerwa w występach, jaką miał, nie mogła nas nastawiać na nie wiadomo jakie widowisko, ale reszta zawodników mogła to nadrobić. Niestety wszystko się kręciło właśnie wokół Kanadyjczyka, a przez większość czasu Pablo był po prostu dominowany przez Syriusza i mistrza W X W. Walka była długa i dużo niestety nie pokazała, ale wiadomo już, że Dziedzic będzie jedną z nadziei rosteru P T W. Zgarnął przypięcie dzięki sprytowi i zmianie z Mariusem, a po starciu fani dostali to, na co czekali, czyli kobrę od Santino, więc wszyscy byli zadowoleni. Znów nie spodziewałem się fajerwerków i też ich nie było, ale znów genialny prognostyk dla fanów P T W przed następnymi gośćmi. Moja ocena za tę walkę to jednak dwie i jedna czwarta gwiazdki. Chris Masters kontra Robert Starr. Osobiście zawiodłem się na tej walce, znając już dobrze umiejętności Roberta i fakt, iż to teoretycznie idealny przeciwnik dla niego, wydawało się, że mogą nawet skraść to show.
Star już udowodnił dwa lata temu z Rybackiem, że z gigantami, z zawodnikami podobnymi do niego pod względem warunków fizycznych jest w stanie dać dobre, twarde widowisko. Ostatecznie wyszło z tego przez większość walki pokazywanie swojej muskulatury i siły. Brakowało czystego wrestlingu, a szkoda, bo z pewnością byliby w stanie coś więcej zaprezentować. Zaskoczeniem był dla mnie wynik tego pojedynku, gdyż Star został znokautowany, a następnie sędzia przerwał walkę przy Master Locku. Moja ocena to dwie i pół gwiazdki. Nick Aldis kontra Gracjan Corpo. To nie był zawód, bo nie można się było niczego dobrego spodziewać po Gracjanie, który nie mam do dziś pojęcia, co robił w walce wieczoru. Nadzieję jednak pokładałem w Aldisie, który ma ogromne doświadczenie i walczył na bardzo wysokim poziomie. Był mistrzem T N A World Heavyweight, szóstym najdłużej panującym mistrzem N W A World Heavyweight, no i wystąpił na historycznej gali All In, więc można było oczekiwać więcej. I trzeba przyznać, że gdy to on miał przewagę w tym pojedynku, wyglądał to zdecydowanie lepiej, ale niestety większość walki to była dominacja Corpo. Gracjan mocno odstawał od swojego rywala, była ogromna różnica w jakości, a też jego gimmick nie pomagał w akcjach, bo możliwe, że przez swoje buty ześlizgnął się z pleców Nicka. Corpo to nie osoba do main eventu, przekonałem się o tym już dawno i na rewolucji udowodnił to po raz kolejny. Po prostu nie ta liga, ale wydawało się, że dziwniejszej rzeczy od tego zestawienia nie będzie, a jednak było jeszcze zakończenie tej walki. Dyskwalifikacja Nicka Aldisa kończy walkę wieczoru pierwszej gali w historii federacji? To nie tak powinno wyglądać, teraz to ma większy sens, bo kontynuację story z Chrisem Mastersem zobaczymy w main evencie gali P T W Blackout, jednak nadal niesmak pozostał ogromny. Moja ocena za całokształt to dwie gwiazdki. I tak wygląda moja recenzja gali P T W Rewolucja. Oceny tego nie pokazują, ale była to naprawdę przyjemna gala do oglądania, która po prostu miała swoje gorsze momenty. A jak wam się podobało to show? Wybieracie się na Blackout, a może wybierzecie jednak Elimination Chamber? Dajcie nam znać w komentarzach. Dziękuję oczywiście wszystkim wspierającym za możliwość rozwijania naszego kanału, a szczególnie jesteśmy wdzięczni Just Hexu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Marcel Rutkowski z What is Wrestling. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.